I really think you should.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z pierwszego odcinka z nowej serii Clash Royale na komputerze przez BlueStack. To było jakby coś klaskanie. Co ja chciałem? A. Będzie event Bats Draft Challenge. Będę chciał to nagrywać. Tylko 10 łapek. <laughs> Jeszcze macie. Tak się prezentuje mój deck. Jeszcze trochę i będę miał to na level 10. Tylko dwie karty w sklepie. Ja, dwie karty. No. Zagramy sobie dzisiaj Classic Challenge'a. To jest fajne. I jeżeli wam się odcineczek spodobał, możecie zostawić łapkę, suba, bo tak nie przybywają. No. A, i ta trawa mrugająca, to ona się tak buguje, nie wiem czemu. Ta kreska tutaj. Nie wiem, ale ona się właśnie zamienia i odmienia. To jest. Porobił. Nie, co ja zrobiłem? Ja. Dobra, jakoś poszło. Dobra, wstawię te. Nic nie będę musiał, zrobimy nawet tylko jakieś combo. Ha, calculate. Rzucimy tam Baby Dragona. Chcę mi zniszczyć właśnie. Nie zniszczę. Nie wiem, czy grałem dobrze. Miałem też nagrywać z Grzechem, ale Grzechu było wiele prób. Ale nie wychodziło na mnie, w końcu nie chciał. Dobra, jakoś nie będę kontrolował. Dobra, polecimy. W ten sposób. Kto na dobicie jest przez minera na początku. Nie. Nie. Dobra, miner, lecisz. Wow, lag. Nie, nie, nie. Nie lubię Royal Gianta. Tak samo nie lubię na Golema grać przeciwko. Dobra, Jakby Walkiria właśnie, a. A, elity. Szkoda, że to skontroluje Baby Dragon, znaczy Wizardem. Dobra. Tak. Ale idzie push. Będzie ratował się minionami, miniony nic nie pomogły. Co za akcja? Walnijcie jeszcze raz. Jeszcze raz. Ale tu push idzie. Miner tego nie zbije. Marnowanie eliksiru. Może właśnie będzie to odbite. Nie, łapcie tego. Raz uderzy ten. Dobra. Walka nasza. No, tutaj jedna walka. Wow. Crown Chest. Spoko. Więc jakby się spodobało, bo to była jakby taka zapowiedź, taki pierwszy odcinek, taki krótki. Taki ten. <laughs> Czekaj, czekaj. Mam minera. Jeszcze się pochwalę, że kolega wydrobił to. Bardzo fajna karta. Więc jak co, będę kończył. Może ugrać się, bo będzie kolejny ten clan chest zwykły. Myślę, że clan battle. Uff, dobra. Więc to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, ja mogę nagrywać, co to za problem, to łapka w górę, subskrypcja i może pomyśl, znaczy pomyśl, będzie. Trzymajcie się i cześć.
I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason.